Paczki za kilka tysięcy złotych. Jako pierwszą mamy przesyłkę, albo w sumie zróbmy to tak. T-shirt od Mai Shai. Ej no klasa, patrzcie, Maja zrobiła merch swoich koszulek. Zajebiście to wygląda. Tutaj jeszcze koszulka dla Kamila i z tyłu wybrałam dla niego takiego karalucha, bo on jest jak karaluch. Depczesz, on dalej łazi. Tutaj gdzieś Wam pokażę, gdzie możecie to zamówić. Kolejna przesyłka to serce Yves Saint Laurent. Moje zdjęcie. Couture mini clutch. Patrzcie, jakie piękne to jest. Taką mam już, to super pójdzie do malowania klientek. Ten róż numer 44 też już mam, ale mi się kończy, więc pójdzie dla mnie. Taki tusz do rzęs. Kredka do oka, jestem mega ciekawa, bo zobaczcie, tutaj jest taki pędzelek do rozcierania. Serio, zawsze jak dostaję przesyłki od YSL, to nie wiem, czym się bardziej jaram, czy zawartością, czy pudełkami, bo one są takie piękne. Kolejna przesyłka to szczoteczka do zębów elektryczna. Mamy tutaj dwie szczoteczki do wymiany, w ogóle to jest na dotyk palca, więc ja muszę to skonsultować z Kamilem, bo jestem strasznie kiepska w takie technologie. No właśnie, Kamil mówi, że to nie jest na dotyk palca.
Żeby zęby czyste mieć, trzeba tylko chcieć.
Mam tutaj również przesyłkę z Gosha i to jest pierwsza przesyłka od tej marki. I mamy tutaj różne kolory maskar. O, widzicie, nie będę ich teraz odpakowywać, bo nie chcę, żeby wyschły, ale fajnie to będzie idealne na jakieś festiwale czy coś. W ogóle dajcie znać w komentarzu, czy się wybieracie na jakiś festiwal i jak tak, to napiszcie na jaki. I tutaj mamy też kredki odpowiednio dobrane kolorami do tych maskar, więc super, bardzo, bardzo dziękuję. Radość z tej przesyłki oznacza, że jestem już stara. A mianowicie mamy tutaj pościel z falbankami, jest to marka Artderia. Bardzo, bardzo dziękuję. Tutaj są jeszcze dwie poszewki. Jak tylko będę zmieniać pościel, to na tej drugiej platformie Wam pokażę, jak to się prezentuje. Wow! Pudło pełne kosmetyków. Otóż, nic bardziej mylnego, moi drodzy. A tak serio, to mamy tutaj trzy viralowe olejki od L'Oreala Plump Ambition. Idąc dalej z L'Orealem, to byłam na evencie, gdzie uczyłyśmy się tejpowania twarzy i tam zrobiłam swoją własną kosmetyczkę, taką personalizowaną i dostałam tak, maseczkę do twarzy i z tej samej serii krem Revitalift serum. Ta paczka jest zdecydowanie nie dla każdego. A mowa tutaj o paczce Skills w kolaboracji z Custom Custom i tutaj tak, były gacie, bokserki, Kamil już sobie je przywłaszczył i pewnie wynosił. Ale słuchajcie, są też nowości i mamy tutaj olejek na wrastające włoski oraz taki krem, który jest na nieładny zapach i można to stosować, nie wiem, między udami, między piersiami i tak dalej, i tak dalej. Więc jak się tylko zgrzeje, to przetestuję i dam Wam znać. No i ostatnia paczucha, słuchajcie, i teraz tak, ja muszę jeszcze trochę potestować, to są samoopalacze i ja nie wiem, czy ja coś źle robię, ale po prostu na ten moment nie wyglądało to dobrze, ale dam jeszcze temu szansę. Sobie dałam na noc i potem nic nie było widać, takie miałam wrażenie. Tutaj mamy jednogodzinny samoopalacz i tutaj aż za bardzo było widać. I tutaj mamy coś takiego, co się nie zmywa i tego jeszcze nie testowałam, więc jestem mega, mega ciekawa i w poniedziałek chyba będzie ku temu okazja. Do tego oczywiście rękawice oraz koc na plażę i tak jak mówiłam, ja jeszcze nie chcę dawać werdyktu, bo ja po prostu mam dwie lewe ręce do opalania i jeszcze przetestuję i dziękuję bardzo.